23 marca miały miejsce Dzień Otwarty w Szkole. Impreza wypadła okazale. Zaprezentowaliśmy wszystkie walory szkoły, a frekwencja dopisała. Przygotowany apel ukazał różne talenty i zainteresowania uczniów. Prezentowały swoją działalność koła zajęć pozalekcyjnych taekwondo, PTTK, LOP, szkolne koło medialne, koło taneczne, sportowe, wojskowe itd. Urządzone były liczne wystawy i pokazy multimedialne. Planujemy następujące kierunki kształcenia 2012-2013. Liceum ogólnokształcące, profil mundurowy wojsko, policja, Straż Graniczna, Straż Pożarna, ratownictwo medyczne, technikum zawodowe, architektura krajobrazu oraz geodezja. W mijającym miesiącu nasi uczniowie wzięli udział w wielu wydarzeniach. Na początku marca uczniowie klasy trzeciej i czwartej wzięli udział w targach hotelarskich w Kołobrzegu, a tydzień wcześniej w targach pracy. W zajęciach strzeleckich w ramach programu Innowacje Pedagogiczne Policja wzięli udział także pierwszoklasiści z Zespołu Szkół Gospodarki Żywnościowej w Gościnie. To już kolejne zajęcia, jakie odbyli na strzelnicy Kołobrzeskiego Kompleksu Milenium. Według instruktorów w sprawdzianie strzeleckim na sportowych karabinach pneumatycznych uczniowie uzyskiwali całkiem przyzwoite wyniki. Młodzież z klasy pierwszej i drugiej, profil Straż Graniczna, odwiedziła Centralny Ośrodek Szkolenia Straży Granicznej w Koszalinie. W ramach programu młodzież zrealizowała zajęcia teoretyczne i praktyczne. Realizowali program praktyczny z zakresu taktyki i techniki interwencji, praktyczne zajęcia z zakresu udzielania pierwszej pomocy medycznej, uczestniczyli w zajęciach praktycznych z zakresu kontroli ruchu granicznego, szkolenia strzeleckiego, szkolenia kryminalistycznego. Uczniowie klasy o profilu Straż Graniczna wraz z panią dyrektor Barbarą Koleśnikow udali się na zajęcia do Gościńskiej Straży Miejskiej. Młodzi pogranicznicy poznali zarówno strukturę formacji, jak i wykonywane zadania, które bywają niekiedy naprawdę ciekawe. W szkole po raz kolejny gościła grupa nauczycieli z Drohobycza, opiekę nad nimi sprawowali pani Natalia Hrynczyszyn i pan Włodzimierz Kaczor, a rozrywki zapewniali również nauczyciele, którzy kiedyś odwiedzili Drohobycz. Planowany jest także kolejny wyjazd naszej młodzieży na Ukrainę. 17 marca 2012 roku w Kołobrzegu odbył się 46. rajd PTTK. Jego celem było uczczenie 67. rocznicy walk pierwszej Armii Wojska Polskiego o Kołobrzeg i zaślubin Polski z morzem. Uczniowie również wzięli w nim udział. Przy pięknej pogodzie młodzież maszerowała dzielnie, przemierzając wyznaczone punkty trasy, poznając walory turystyczne ziemi kołobrzeskiej. Rajd zakończył się w ośrodku Bukowina.
Po raz kolejny w Kołobrzeskim Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej pojawili się mundurowi uczniowie Zespołu Szkół Gospodarki Żywnościowej w Gościnie. Tym razem przygotowano około 200 porcji żurku z jajkiem. Zupę przygotowała szkoła. W akcji uczniom pomogła zarówno kołobrzeska placówka Straży Granicznej, jak i wychowawcy szkoły z Gościna.
Część posiłku rozdano w siedzibie MOPS przy ulicy Okopowej. Reszta trafiła do kołobrzeskiej noclegowni dla osób bezdomnych. Jest to kolejna przedświąteczna akcja zorganizowana wspólnie przez ZSGŻ i Straż Graniczną. W poprzednim tygodniu młodzież klas drugich uczestniczyła w obozie zimowym na terenie Francji. Jak to bywa w Alpach, o tej porze roku śniegu nie brakowało. Temperatury powyżej 20 stopni i wspaniałe widoki. Wszyscy oczywiście nauczyli się jeździć na nartach. Przez kilka dni gościła u nas grupa Niemców z zaprzyjaźnionego Vogelsang. Specjalnie dla naszych widzów przygotowaliśmy wywiad z Mateuszem Polskim, uczniem klasy trzeciej LD, odnoszącym sukcesy w boksie amatorskim.
Mateuszu, ostatnio było tobie głośno w mediach, chciałem ci zadać parę pytań. Opowiedz nam o swoim ostatnim sukcesie.
No, mój ostatni sukces. Byłem w Warszawie, odbył się międzynarodowy turniej imieniem Feliksa Stamma. Bardzo mocny turniej, w którym bierze udział cała kadra Polski i trener kadry tylko wybiera tych zawodników. Na tym turnieju zdobyłem wicemistrza. W finale przegrałem z Rosjaninem, mistrzem świata i byłem wicemistrzem olimpijskim, wicemistrzem świata, który ma już kwalifikację olimpijską. No i udany debiut.
Spodziewałeś się takiej szansy zawalczenia w takim turnieju?
Spodziewałem się już na Mistrzostwach Polski trener kadry dał mi taki papierek, na którym będę boksował w tym turnieju.
A powiedz mi, jak oceniasz swoją szansę na wyjazd na Olimpiadę do Londynu? Bo krążą pogłoski, że jest taka szansa.
No jest szansa w mojej kategorii wagowej do 56 kg. Teraz zbiłem parę kilo. No i jest duża szansa, bo w tej kategorii jest trochę miejsc, 4 miejsca są. Jedziemy do Turcji na taki turniej, wygram dwie walki i będę na olimpiadzie.
Czy swoją przyszłość wiążesz z karierą bokserską?
Karierą bokserską na pewno wiążę przyszłość, ale z boksem zawodowym na razie nie wiążę. No na pewno z boksem amatorskim, teraz będę w boksie amatorskim długo. Chcę jak najwięcej walk stoczyć, osiągnąć jak najwięcej. Z trenerem dążymy do celu, jakim jest mistrz olimpijski.
A opowiedz nam troszeczkę o swoim klubie, w którym trenujesz.
No, mój klub jest bardzo młody. Powstał w roku 2008. Założycielem jest zarówno trener, jak i prezes Tomasz Różański. Klub jest mały, z małej miejscowości, ma już bardzo dużo osiągnięć, dużo sukcesów. Trenuje w tym klubie około ponad 20 osób, prawie sama kadra, można powiedzieć. Najlepsi zawodnicy w Polsce już się robią.
Dziękuję, a chciałbyś może na koniec kogoś pozdrowić?
Chciałem pozdrowić klasę trzecią LD, wszystkich chłopaków, siema.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Kolejnym gościem jest Kewin Kozłowski z trzeciej LE, który przygotował klip Jak 3 dni. Kevin, może powiesz nam kilka słów o swoim nowym klipie?
No to wszystko zaczęło się od tego, że dostałem propozycję, żeby zrobić kawałek o 40-leciu tej szkoły. Na początku to takie, że to nie w moim stylu, ale pomyślałem, że mogę przygotować coś związane też z moim pobytem w tej szkole, czyli przez te 3 lata. Dlatego ten kawałek ma taką nazwę, co znaczy kawałek. No na razie powstał kawałek, a nie klip, bo klip jest w realizacji. I nazywa się on Jak 3 dni, nosi nazwę. No i dobra, no i wszystko się zaczęło od tego, dajmy na to, dostałem tam jakiś określony czas. No i na razie czekam na sprzęt, który ma mi zorganizować pani Nowików. A wszystko jak po złożeniu będzie składać mi ekipa filmowa, która tam jest z Dygowa bodajże, tam pan Marek Zawadzki mi załatwił. No i co, nagrałem teraz kawałek, produkcja tam po koleżeńsku wyszła tak nagle, tam zrobił mi beat, czyli podkład. Kolega z Sianowa, tam od Kacprowskiego. No i wszystko nagrywamy i myślę, że coś z tego dobrego wyjdzie. I wszystko jest na moim kanale. Tam już większość słyszała.
Czyli można powiedzieć, że to będzie klip promujący szkołę.
Nie promujący szkołę. Nie w tym sensie, bo nie nagrywałem tego jako promocja szkoły, tylko po prostu kawałek o szkole. O moim pobycie tutaj.
A. Dobrze, dziękujemy Ci, Kevin. Zapraszamy jeszcze na obraz Dzień Otwarty od kuchni. Czekanie autorstwa Beaty i Oli. Ze studia ZSGŻ Gościno Weronika Sałanko.
I Grzegorz Arys.
Majken, gdzie Adam? O, i tak by bolało. Nie, nie, Majken.
Dziękujemy. I zapraszamy kolejną grupę pasjonatów judo.
A teraz przed nami pokaz gimnastyczno-taneczny w wykonaniu naszych kolegów.
No się nagrywa. Bo zaraz mi się oberwie.
Będą tańczyć. Niżej. Wszystkie dzwony biją, wszystkie tak, to tak. Numerek. Zrobiłaś coś dzwonkami? Nie. Widać? Będą tańczyć. Lubię tak. Taka tam Majken z rana.